Różnice między Ursusami 904 z różnych lat produkcji. Różnice, jakie występują w modelach. Inne lata produkcji. Ursusy 904 były produkowane w dwóch wersjach w innych latach, 1981 do 84 oraz 1983 do 85, eksportowane do Finlandii. Różnice, jakie wdrożono z czasem produkcji. Zmiana silnika. Na początku Ursusy 904 posiadały silnik o mocy 75 koni mechanicznych. Później silnik przeszedł modernizację i moc została zwiększona do 82 koni mechanicznych. Zmiana pompy hydraulicznej. Pierwsze lata posiadały pompy o wydatku 36 litrów na minutę, później zastosowano pompę o wydatku 41 litrów na minutę. Dzięki zastosowaniu mocniejszej pompy udźwig podnośnika zwiększył się o około 100 kg. Inne ogumienie z przodu. Fabryczne pierwsze modele 904 posiadały z przodu opony o wymiarach 7,5 na 20, natomiast później zakładano 11,5 na 15. Inna masa ciągników. Pierwsze modele ważyły w granicach 3650 kg, a później już 4150 kg. Te mocniejsze 904 były głównie produkowane na eksport do Finlandii. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapeczkę oraz subika na kanale, pomoże mi to w rozwoju kanału. Zachęcam Was również do podania kolejnych propozycji porównania modeli. Dziękuję Wam za uwagę, do następnego, trzymajcie się, cześć!